Maski w Photoshopie. Maski tworzy się na kilka sposobów. Z zaznaczeń o predefiniowanym kształcie, jak i ręcznie wykonanych. Z obiektu, który trzeba przekształcić w zaznaczenie, można również wczytać wcześniej zapisane w projekcie zaznaczenie i wykorzystać je do stworzenia maski. Zawsze na końcu korzysta się z klawisza Utwórz maskę u dołu panelu warstwy. Maski możesz w prosty sposób modyfikować za pomocą malowania pędzlem. Podstawowe kolory, którymi operuje się przy maskach, to biel i czerń. Biały kolor odsłania obraz, natomiast czarny zasłania. Możesz przesuwać obraz, aby wybrać inny jego fragment do uwidocznienia. Możesz również przesuwać maskę. Kluczowe jest tutaj rozłączenie spięcia maski z grafiką. Do tego służy ikona ogniw między miniaturami maski a grafiką w panelu warstwy.